Witajcie! Wielu z nas samotnie zmaga się z osiągnięciem wyższej rangi. Aby poprawić nasz komfort gry, warto jest szukać rozwiązań i jednym z nich jest granie w grupie. Ja jestem Alex i dzisiaj przedstawię Ci kilkanaście cennych wskazówek, dzięki którym będziesz częściej grał i wygrywał trio Q. Zapraszam do oglądania.
At me to see if I succeed, to see if I believe.
Jak wygrywać trio?
W tym trybie jesteśmy już we trójkę i w końcu stanowimy większość naszej drużyny oraz możemy już w bardzo dużym stopniu wpłynąć na przebieg meczu. Więc jak rozporządzać siłami ekipy, aby zwiększyć szanse na wygraną? To, co najważniejsze, to wybór roli i zapewne już się domyślasz, że ma to związek z poprzednimi odcinkami o solo queue oraz duo queue. Oczywiście zgarniamy najbardziej wpływowe role, czyli strzelca, maga oraz tanka. Musimy mieć na uwadze to, że mamy tylko jednego wspierającego, a obie carry role potrzebują towarzysza, który pomoże im rozwinąć skrzydła. No właśnie, i gdzie tutaj ulokować naszego tanka towarzysza? Przedstawię Ci teraz trzy najefektywniejsze scenariusze moim zdaniem. Opcja pierwsza. Siła ganków. Przyjazny tank pójdzie wraz z midlanerem i będą robić wspaniałe ganki już od early game oraz będą dominować mapę. Lecz marksman będzie skazany na przydzielonego mu sojusznika, który na przykład nawet nie pomaga zrobić mu red buffa.
Buffem, bo powinien mi pomóc. Grok powinien mi pomóc. Ale trudno, no.
Opcja druga. Siła w puszu. Przyjazny tank pójdzie wraz ze strzelcem, co pozwoli na jego szybki wzrost golda, dzięki czemu będzie mógł w stanie szybko spuszować swoją linię i najbardziej wpłynąć na los rozgrywki już od midgame'u. Lecz midlaner będzie ograniczony w gankowaniu, co też wiąże się z częstymi gankami drużyny przeciwnej oraz dominacją mapy w early game.
Pomóżcie mi, dlaczego nie gankujecie bota?
Dobra, jestem sam.
Trzecia opcja. Podział. Przyjazny tank pomaga wziąć red buffa marksmanowi oraz blue magowi, o ile jest taka potrzeba. Jeśli nie, przyjazny tank pomaga także wziąć gold craba dla marksmana. Po wziętym krabie tank przemieszcza się w stronę mida i gankuje już wraz z magiem. Decyzja należy do ciebie i jaką taktykę obierzesz. Stawiasz na marksmana czy midlanera, a może wesprzesz obu.
Jaką opcję ty wybierasz, Acner?
Osobiście jestem zwolennikiem opcji numer 3, czyli podziału, bo już na początku gry Marksman z małą pomocą i red buffem robi ogromne obrażenia oraz szybko puszuje wieżę. Staje się także niezależny. Midlaner natomiast i tak musi spuszować swoją linię, co daje mu drugi level oraz ma Retribution, dzięki któremu może zrobić blue buffa samodzielnie. Myślę, że najlepiej, gdy przyjazny tank pomaga ADC na początku gry i od około minuta 45 po wzięciu przez ADC dużego kraba towarzysz przemieszcza się do środkowej alejki i roamuje już wraz z midlanerem, mając na celowniku botlane. Z doświadczenia wiem, że najefektywniej jest zdominować dolną alejkę oraz zniszczyć tam wieżę. Następnie przemieścić się na środkową aleję już we trójkę. I w ten sposób macie już jedną linię wygraną w 100% i możecie dominować kolejne alejki. Strzelec już nie potrzebuje pomocy w farmie. Warto jednak, aby towarzysz miał naszego ADC cały czas na oku oraz często zaglądał na jego dolną alejkę, na przykład do obstawy puszu kolejnej wieży. Bardzo ważna jest pomoc, gdy pojawia się krab. Jest to część wspólna, która daje dużą przewagę jednej ze stron.
Jacy bohaterowie powinni się znaleźć w trio?
W trio powinniśmy zamieścić bohaterów silnych w early game oraz late game. Najefektywniej jest zamieścić dwa early game picki oraz jeden late game hero. Poniżej przedstawię Ci kilkanaście wariantów trio.
Czy fighter to dobra rola dla trio?
Tak, ale mniej efektywna niż pozostałe role. Na górnej alei zazwyczaj dzieje się najmniej, a lepszą inwestycją okaże się strzelec lub midlaner, którzy wpłyną najbardziej na przebieg rozgrywki. Trio możemy grać na wiele sposobów. Ja przedstawiłem Ci najefektywniejszy system moim zdaniem. Niestety często randomowi gracze zabierają nam wpływowe role. Uprzedź ich już w lobby, że jesteś trio i poproś o pożądane role. Solo queue gracze powinni ustępować ekipie trio. Daj mi proszę znać, jak często ty grasz trio i jakich bohaterów lub taktyk używasz. Daj znać w komentarzu także o twojej aktualnej randze. Dziękuję bardzo za obejrzenie i życzę gwiazdkowego trio z wspaniałą ekipą.
At me to see if I succeed, to see if I believe.